Czcigodni księża proboszczowie, czcigodni księża wikarzy, czcigodny księże koncelebransie dnia dzisiejszej mszy świętej. Szanowny panie burmistrzu, panie wójcie, szanowne panie i panowie przewodniczący rad miast i gmin, szanowny panie starosto, panie przewodniczący Rady Powiatu, szanowni radni Sejmiku Wojewódzkiego, szanowni radni rad miejskich i gminnych, szanowni radni Rady Powiatu, szanowni państwo tutaj zebrani, drodzy młodzi przyjaciele, wszyscy wierni tej tradycji, którzy co roku tu przychodzimy i wszyscy ci, którzy przyszli tutaj po raz pierwszy. Mam nadzieję, że nie po raz ostatni. To tradycja, tradycja, która nas mobilizuje i wzywa. Zawsze w pierwszą sobotę września. Wzorem nieodżałowanego, wielkiego bohatera, wielkiego dowódcy, generała Ludwika Czyżewskiego, który jako pierwszy zainicjował spotkania w Grocholicach i na Górach Borowskich. Pamiętajmy o tym, że to on wtedy, kiedy pamięć tych żołnierzy nie była dobrze postrzegana w zapisach historii tego narodu, kiedy o tą pamięć ubiegali się wszyscy świadkowie tamtych dni, aby przywrócić im należytą cześć i należyty honor, to on jako pierwszy przyjeżdżał tu do swoich żołnierzy, w których w pierwszych dniach września 1939 roku gromadził tu pod swoim dowództwem i pod jego dowództwem bili się i umierali i zostali w tej ziemi. W tej ziemi jakże doświadczonej krwią tamtych dni. Tak jak mówił kaznodzieja dnia dzisiejszego, to była jedna z większych bitew kampanii wrześniowej 1939 roku. Nie trwała długo. Dla historii, dla tych młodych naszych przyjaciół, którzy są tu z nami, wystarczy wspomnieć, że ci żołnierze z założenia mieli według strategii obronnej bronić się tutaj do 4 września. Wytrwali jeszcze kolejne dwa.
Porankiem 6 września wycofali się ze swych pozycji, ale nie wszyscy. Wielu z nich zostało w mogiłach i tu w Grocholicach, w Parzniewicach, w Piotrkowie Trybunalskim są ich groby. Pamiętajmy o tym, bo to młodzi ludzie, którzy wyszli z domu po to, aby bronić ojczyzny. Przywdziali mundur, wzięli broń, stanęli odważnie do walki, walki o obronę swojej ojczyzny, walki pod dowództwem wyśmienitych oficerów, oficerów, którzy również ze swoimi podwładnymi zostali częstokroć w tej ziemi, w ziemi bełchatowskiej, ziemi piotrkowskiej, w mogiłach, które są wśród nas. Byłoby grzechem zaniechania, zaniedbania, kiedy przychodząc tu w to miejsce na początku września nie wybrzmiałby głos wspomnienia tamtych dni, uhonorowania, oddania czci żołnierzom 1939 roku. Nikt z nas tu obecnych nie może powiedzieć, że był świadkiem tamtego czasu. Mamy to wszystko przekazane przez tych, którzy pamiętali i przez swoich, naszych nauczycieli, którzy w poprzednim czasie w ukryciu mówili o prawdzie tamtego czasu, a dziś, dzięki tym zmianom, które były naszym udziałem, możemy uczyć się o tym w podręcznikach, które są dostępne w naszych szkołach. I to dla was, dla nas jest ten czas, czas pamięci, refleksji. O tym, że 75 lat temu w tym miejscu ginęli ludzie, młodzi ludzie. Młodzi ludzie, którzy bezinteresownie, w sposób ofiarny wyszli, aby bronić swojej ojczyzny, swojego domu. To tylko brzmi jako opowiadanie. Jakże trudno wyobrazić sobie, że tak to wtedy wyglądało. Jakże trudno wyobrazić sobie na podstawie tylko przekazu słownego, filmów, które oglądamy w telewizji. Częstokroć dziś tamten czas II wojny światowej pokazywany jest w filmach jako wydarzenia komediowe, jako wydarzenia, które mają sprawić, że uśmiechamy się, że przeżywamy chwilę radości.
Zastanawiamy się czasem nad tym, o co w tym wszystkim chodziło. Czy tak naprawdę ci ludzie ponieśli śmierć w sposób zasłużony i czy była ta śmierć potrzebna, skoro to wszystko miało wyglądać tak śmiesznie? Z całą pewnością nie. Dziś po 75 latach, wspominając tamten czas, możemy dotknąć tamtej rzeczywistości za sprawą tego wszystkiego, co dzieje się tuż obok, obok nas. Za wschodnią granicą, niecałe 1000 kilometrów stąd, trwają walki. Trwają walki, które prowadzą żołnierze ukraińscy, którzy bronią swojej ojczyzny, którzy bronią swoich granic. Giną w wierze, że giną w sprawie słusznej. Czy rozejm podpisany pozwoli na to, aby ten konflikt, który jest tuż obok, nie był konfliktem, który dotknie innych? Jesteśmy pełni obaw. Śledzimy telewizję, wpatrujemy się, wsłuchujemy się w słowa, które przychodzą zza wschodniej granicy, które przychodzą z Łotwy. Czujemy się zagrożeni? Czy jesteśmy przekonani, że podołalibyśmy tak jak żołnierze 1939 roku wyzwaniu? Jestem przekonany, że jest w tym narodzie duch walki, duch zwycięstwa, duch patriotyzmu. A tym wszystkim, którzy dali nam to świadectwo i zostali w tej ziemi, cześć i chwała. Cześć bohaterom. Dziękuję.
Dziękuję.